Dzień dobry kochani, nazywam się Anna Sułkowska. Pozdrawiam ciepło wszystkie dzieci z O O Niwerka. Przeczytam Wam wiersz Marka Dąbrowskiego Za kukułkę. Kukułka przepadła, już dawno jej nie ma. Nowego zarządcy w zegarze nam trzeba. Więc próżno mi czekać, czas biegnie szalenie. A każdy to powie, on dzisiaj jest w cenie. Ogłaszam wszem konkurs, niech zgłasza się każdy. I mały, i duży, tchórzliwy, odważny. Każdemu ptakowi jest szansa dziś dana, od wróbla do szpaka, a nawet bociana. Kto zechce, przyleci. Pokaże swój talent, da sygnał z zegara co godzinek parę. Jest pierwszy odważny, sikorka się mości. Za mało tu miejsca dla wszystkich mych gości. Kruk stary nadleciał i przysiadł na tarczy. Pan jest zbyt mroczny. Dziękuję, wystarczy. Następnie zjawiła się kawka z rodziną. Wejść chciały do środka. Pomieszkam, lecz zimą. I kogut się zjawił. Wiadomo, fachowiec. Lecz zanim przybyło, kur wszelakich mrowie. Nim wziął się do pracy, nim obudził kraj, kur jego gromada naniosła sto jaj. Kolejno przybyły dwa gile, grzegżółka, a nawet myszołów i śmigła jaskółka. Gdy zbiegły pod zegar się emu i strusie, już o tym wiedziałem, mus, przerwać to muszę. Być może zostanie mój zegar bez głosu. Złośliwość to istna i kara od losu. Lecz cóż to? To sroka? Ostatnia przybyła i nim w zegar weszła, mi prezent wręczyła. Błyszczący i złoty niewielki podarek, a mówiąc konkretnie, z łańcuszkiem zegarek. Masz, sroko, tę pracę. Zaczynaj, czas mija. I rozgość się w środku, godziny wybijaj. Ściskam Was mocno, kochani. Miłego dnia.